Witam Was, docent Polskie Minibrowary kropka p l, Kraft Klub kropka p l. Pandemia w rozkwicie, lokale pozamykane, do sklepu też może ciężko się wybrać. Pozostaje dla wielu z Was, którzy nie mieszkają w dużych miastach, pozostaje zamówienie zdalne piwa bezpośrednio do domu. I tak też uczynił Kraft Klub kropka p l. Dostarczył mi paczkę bezpośrednio do domu. Czy to jest regularna paczka, abonamentowa, czy też coś specjalnego? Za chwilę się o tym przekonamy. Otwieram na Waszych oczach unboxing pełny, ale jeszcze zanim zacznę yy, szarpać tekturę, to zobaczcie list przewozowy i tutaj w, <laughs> w dolnym rogu widzimy Edi. Strach się bać. Mam nadzieję, że nie taka jest zawartość i chłopaki nie robią sobie yy, ze mnie żarcików. Yy, chociaż takie, taki zestawik Ediego to ja myślę, że też by było bardzo yy, ciekawe, jeżeli chodzi o testowanie i pewnie wasze yy, <laughs> zainteresowanie takim filmikiem, więc może kiedyś, kiedyś yy, na kanale yy, przegląd browaru Edi się pojawi. Dobra. Otwieramy. No, słuchajcie. Jak zwykle karteczki. O, czteropaczek. Można sobie rozłożyć i nosić w nosidełku. Gdzieś, no właśnie, na razie cały czas yy, nielegalne jest spożywanie na zewnątrz, więc nie zachęcam. Po kolei. Ale browar. Yy, jako Never See... A, Juicy Sour, czyli Ale Browar w kooperacji z hurtownią Browar Monsters z Jankiem Gadomskim. Yy, druga odsłona Juicy Soura Never Seen. Okej. Następna puszka. O, Browar Gwarek. Nie miałem okazji jeszcze yy, pić piw z tego browaru kontraktowego, warzył w Nepomucenie. Wiele dobrego słyszałem od właśnie Kraft Klubu na temat y, tych piw, więc hmm, myślę, że warto będzie można, warto będzie sprawdzić już za chwilę, bo oczywiście coś trzeba z tej paczki będzie sprawdzić. No, dawno niepróbowany browar zakładowy Poniatowa. Bardzo proszę, Hazy Double Wheat I P A.
Elegancko, fajnie. Kolejna puszka. Nepomucen, Crazy Lines, edycja dwa, D D H Hazy Dipa. No, ciągle tutaj widzę, znaczy ciągle. Drugie z kolei Dipa, a to nie była Dipa? <laughs> Też, czyli jednak, tak, trzecia Dipa w porządku. Solidny zestawik, jeżeli chodzi o woltarze. Kartonik. No, latający jeleń. Ostatnio puściłem materiał z wizyty w browarze Kazimierz i komentarze były, no to teraz poprosimy degustację latającego jelenia. <laughs> No, w takiej sytuacji na, kiedyś na pewno y, będzie okazja, żeby to sprawdzić. Kurczę, jestem zaskoczony, taki zestaw zimowy, naprawdę mocne, mocne rzeczy. Kolejna puszka. Jezu, to po prostu sięganie do tej paczki to jak do paczki przyniesionej przez świętego Mikołaja pod choinkę. Super sprawa. Ho, ho, dawno też nie goszczący na moim zestawie menu Dear Bear, Jeleniomiśki, Cyberneipa. Mm, Okej, coś lżejszego w końcu. Y, Tutaj mamy alko szesnaście, Balinga sześć i pół. Okej, okej, to jeszcze nie koniec, to jeszcze nie koniec. Sięgam do kolejnych przegródek, jak po prostu kalendarz z czekoladkami w wersji piwnej. No, to znam i szanuję i bardzo dobre piwo. Kooperacja Recraft i Piwnego Podziemia. Już to z jakiś miesiąc temu piłem. Bardzo fajny pils. Ho, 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 ho! Coś z zagranicy. Schneider Weisse w odmianie Weizen Doppelbock. Ha, ha, ha. No naprawdę jest solidnie, jest solidnie, jeżeli chodzi o moc. Kolejna puszka. Yy, hmm, Sandhawk I P A w wykonaniu Gypsy Hill Brewing Corporation z Londynu. Nie miałem okazji. Będzie pierwszy sprawdzian tego angielskiego browaru. Znowu powtórka, jeżeli chodzi o Dear Bear, tym razem w odmianie pastry. mister Peanut Butter, Peanut Butter Imperial Chocolate Dessert Stout. Huh. Jeszcze coś jest? <laughs> Jeszcze coś jest, słuchajcie. Jeszcze są dwie pozycje, dwie puszki. Jeszcze patrzę. Zobaczcie, jak to wygląda, jak to jest wszystko elegancko zabezpieczone, kartoniki.
Bardzo dobra wyściółka. No, szczególnie jeżeli jest tyle puszek, to nie ma szans, żeby coś w transporcie poszło nie tak. Nevermind, Marienstadt. Delikatne lokowanie, ale jest inna grafika. Marienstadt Volume osiem, czyli D D H Hazy Imperial I P A dla odmiany, dla odmiany. Naprawdę królestwo Dipa. I ostatnie, słuchajcie, ostatnie, no Hopito. Hopito w wykonaniu yy, Session. Na koniec coś, co ja lubię, sesyjne New England I P A Buzzer Beater. Ym, Galaxy Enigma Azacca. Wow, no i teraz cały stół zastawiony, nie wiem, tak, mieści się, mieści się w obiektywie. Uff, jestem pod wrażeniem. No i co? Coś spróbujemy za chwilę. Coś na pewno spróbujemy. Tymczasem. Okej, mam trzy wybrane piwa. Trzy razy Double I P A. Tak jest. Na to wszystko wskazywało, że to będzie właśnie taki wybór. I trzy browary na stole, których albo nie miałem okazji pić, albo dawno, dawno nie piłem. Gwarek, Zakładowy, Nepomucen. Mm, zaczynamy od Nepomucena, bo jest najlżejszy w tym towarzystwie. osiemnaście ekstraktu, sześć i osiem alko, czyli najmniejsza ilość alkoholu w tym zestawieniu. Hazy Double Wheat I P A, chmielone Centennialem, Mozaikiem i Enigmą. No już nie mogę się doczekać, aż sobie przepłuczę <clears throat> gardło, bo się nagadałem. No już po otwarciu bardzo przyjemny odchmielowy aromat. Już owocki tutaj pracują. Bardzo eleganckie złoto, mętne. Piana też się utworzyła. Świetny, świetny aromat, naprawdę. Trochę takiej fajnej, świeżej cytryny. <clears throat> Leciutka nafta, ale taka naprawdę ze świeżego chmielu. Ten mozaik tutaj właśnie oprócz tej lekkiej nafty daje cały, cały zbiór tych owoców tropikalnych. Trochę brzoskwini, te owoce jasne, miękkie, pestkowe. Kurczę, naprawdę dawno nie piłem zakładowego i jestem bardzo mile zaskoczony aromatem tego piwa. Jest naprawdę pełna feria świeżutkiego chmielu.
Nie wiem, czy wiecie, ale Michał Pater, piwowar browaru zakładowego, yy, pije tylko i wyłącznie bezalkoholowe napitki od dłuższego czasu. Yy, były pewne kontrowersje, czy można, yy, nie próbując, chociaż pytanie, czy próbuje, czy nie próbuje. Michale, możesz się wypowiedzieć na ten temat. Natomiast naprawdę aromat bardzo, bardzo na plus. Zdrowie zakładowego. Dobre, bo zimne i pierwsze po przyjściu z roboty. <laughs> Soczyste, gładziutkie. Jest zarówno i słodycz, jak i od razu idąca po tej słodyczy goryczka. Więc bardzo wyraziste piwo. Zarówno dla tych, co lubią słodkie rzeczy, jest ten słodki, yy, słodka nuta. No i też dla tych, którzy lubią goryczkę, bo naprawdę po tej słodkiej nucie natychmiastowo do głosu dochodzi goryczka. I ta goryczka, mm, kilka, kilka sekund jest. Alkohol wkomponowany perfekcyjnie. Naprawdę jestem pod wrażeniem formy browaru zakładowego. Super sprawa, naprawdę nie piłem zakładowego naprawdę dłuższy czas, chyba od czasu pandemii. I jeżeli piwa są w takiej formie, dawajcie znać, czy wszystkie naprawdę ipki, które próbowaliście zakładowego ostatnio, są tak naprawdę fantastycznie aromatyczne i tak y, dobre w smaku. No ja jestem bardzo mile, y, no powiedzieć zaskoczony? Hmm, szczerze mówiąc nie pamiętam takiej double I P y w wykonaniu zakładowego, więc naprawdę bardzo dobra robota, panowie. A za chwilę kolejne. Czas na Gwarka. Czy Gwarek podaje, gdzie jest warzone? Powiedziałem, że w Nepomucenie, ale interesuje mnie, czy podają taką informację. Jest. Uwarzone na zlecenie Michał Przystupa, Browar Gwarek, yy, Lubin, w browarze Nepomucen Szkaradowo. Więc pełne info jest. Pochwalam. Punkt już jest ode mnie. osiemnaście Balinga. No i wszystkie one tutaj, <laughs> te piwa mają osiemnaście B L G. Natomiast alko już więcej, siedem i pół. Bardzo przyjemnie prezentująca się puszka. A czy przyjemnie będzie w odbiorze, to za chwilę się przekonamy. Całkiem niezły zestaw odmian chmielu tutaj poszedł.
O tak. Perfekcyjnie się prezentuje. Zmętnione złoto. Piana piękna się zbudowała. Średnio obfita, bardzo drobna, bielutka. Natomiast jeżeli chodzi o chmiele, Sultana, Eldorado, Citra, Simcoe, Columbus. Czy ilość przełoży się na jakość? No słuchajcie, to już nie jest aromat, który jest w moim typie. Cukierki pudrowe. Cukierki pudrowe, bardzo słodki aromat. Landrynki. Bardzo słodkie cukierki. Takie kandyzowane owoce. Kurczę. Okej, rozumiem, że y, chyba chmiel y, czy Sultana, czy Eldorado daje takie aromaty. Y, nie jestem w stanie sobie przywołać z pamięci, natomiast całkowicie zdominowany jest aromat właśnie tymi, tymi słodkimi, cukierkowymi aromatami. No szkoda, nie mój, nie mój typ. Zobaczymy jak w smaku, czy również będzie słodko. Na szczęście w smaku tak słodko nie jest, więc <laughs> można, miłośnicy wytrawnych ipek mogą pić na wydechu. W smaku soczyście, z goryczką. Cytrusiki bardzo przyjemnie grają, natomiast no nie da się uciec od tego aromatu. Ten aromat cały czas w, no, w nozdrzach krąży i te cukierki uu, są bardzo intensywne. Yy, no ale takie są, takie są odmiany chmielu. Yy, trzeba jeszcze sprawdzić, która odmiana właśnie daje te takie pudrowe cukierki, kandyzowane owoce, bardzo, bardzo słodki aromat cukierniczy. Yy, także nie mój typ, ale jeżeli lubicie tego typu klimaty, spokojnie sięgajcie po gęstą materię. No a za chwilę ostatnie Nepomucen. Szybko zdążyłem sprawdzić odnośnie tego chmielu. Właściwie to mi w, w ślepym teście bym powiedział Idaho Gem, czy też Gem. Idaho Gem ma taki profil właśnie tych cukierków pudrowych kandyzowanych. Natomiast też złapałem informację, że czasem Eldorado też taki profil może dawać, więc bardzo możliwe, że Eldorado dał tutaj taki profil. Natomiast jeszcze wypiłem piwo do końca, to nie jest tak absolutnie, że jest <laughs> niewypijalne i profil tego piwa jednak też w smaku był słodkawy, więc polecam piwo miłośnikom odmiany słodkiej, jeżeli chodzi o I P A. A jak będzie z Nepomucenem?
Nepomucen Crazy Lines, druga edycja z tej serii. D D H Hazy Dipa Chmielona Nelson Sauvin, Kohatu i Motueka, czyli Nowa Zelandia. Super sprawa, naprawdę. Nowa Zelandia bardzo pozytywnie. Mm, siedem i siedem alko, więc jest to najmocniejsze piwo dzisiejszego wieczoru z tych trzech. Balling osiemnastka. No i cóż, nie ma co tam się zagłębiać. Ja tylko mam nadzieję, że nie będzie tak słodkie, no ale nie, te, te chmiele nie powinny dawać słodkich odczuć. Wszystkie piwa dzisiaj prezentują się perfekcyjnie. Zmętnione złoto, warstwa białej piany. Ojej, to jest wspomnienie dawnych czasów. Dawno już nie wąchałem właśnie takiego aromatu. Białe owoce. Trochę albedo, czyli tej białej skórki cytrusa. Mmm, bardzo przyjemny, bardzo taki sentymentalny aromat piwa nalanego świeżo z petajnera w lokalu. Mmm, to już Senevrati. Mam podobne wrażenie jak przy piwie zakładowego, czyli połączenie słodyczy i goryczki. Tylko może nie w takiej mocnej intensywności, tylko takim większym zbalansowaniu. Oj, goryczka, oj, słuchajcie, goryczka dochodzi do głosu dopiero o, po tym wypowiedzeniu dwóch, trzech słów i na języku osadza się po przełknięciu, jest wyczuwalna, więc absolutnie nie można tutaj zarzucić, że u, taka właśnie nowofalowa Hazy Double I P A kompletnie pozbawiona yy, goryczki. Jest goryczka, jest. Tak. Yy, no, troszkę, troszkę wam powiem, że yy, ta goryczka nawet trochę ścina głębię smaku. To piwo szyb-, szybko staje się krótkie na języku, bo mamy, mamy taką lekką słodycz, chcemy wyczuć te owoce, a potem wchodzi ta goryczka i kurczę, ona y, ścina y, tą kompleksowość smaku, więc wcale czasem goryczka nie jest pozytywna.
Wszystko zależy oczywiście, jak ona jest wkomponowana. No, szczerze mówiąc, faworytem dzisiejszego spotkania z tymi trzema browarami, trzema graczami jest Browar Zakładowy. Naprawdę bardzo, bardzo przyjemne piwo, wyraziste, gdzie smaki słodki i goryczkowy jest w równowadze. Tutaj jednak, jeżeli chodzi o Nepomucena, pozostawia ta goryczka taki lekko, mm, lekko łodygowy smak, trochę kwaśności. No mam, mam tutaj lekkie zastrzeżenia. Aromat, naprawdę aromat jest fantastyczny. Natomiast w smaku troszeczkę do dopracowania ten balans między słodkim a goryczkowym, żeby to nie było takie właśnie z, z jednej strony łodygowo zalegające i, i trochę kwaskowe. Gratuluję yy, zakładowemu, naprawdę piwo bardzo, bardzo mi podeszło. Yy, bardzo chętnie spróbuję coś innego od Gwarka, jeżeli będzie inny profil chmielu. No Nepomucen cieszy się już dużą estymą wśród yy, birgików. Yy, Ja cały czas yy, chętnie spróbuję, jeżeli będzie coś, coś nowego. No i co? Widzieliście, Kraft Klub, solidny, solidny naprawdę wybór piwa dostarczanego bezpośrednio do waszego domu, więc chyba warto się zainteresować. Szczególnie oczywiście dla tych, zawsze to powtarzam, którzy nie mieszkają w dużej miejscowości i nie mogą skoczyć do sklepu specjalistycznego, żeby takie właśnie ciekawostki wyhaczyć. Wasze zdrowie! Trzymajcie się w tej pandemii zdrowo!